Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego zatrzymała osiemnastoletniego Polaka, który pod wpływem tak zwanego Państwa Islamskiego przygotowywał zamach bombowy.
Służby zatrzymały mężczyznę miesiąc temu na Dolnym Śląsku. Osiemnastolatek w ubiegłym roku przeszedł na islam i zaczął szukać sposobów, jak rozpocząć dżihad w Polsce.
Poczucie spontaniczne, trzydzieści do czterdziestu procent szans, że to się wydarzy. Poczucie. Będzie taki czas, być może, to zależy od wydarzeń po prostu. Widziałem to, że świątynie w Polsce będą przez jakiś czas chronione, szczególnie w trakcie nabożeństwa. To będzie związane z muzułmanami. Mam na myśli fizyczną ochronę. Widziałem przy wejściach mężczyzn, ale czasem też i kobiety. Być może W O T, być może coś podobnego. Czasem uzbrojonych, raczej bez mundurów, ale każdy wiedział i widział, i to było oczywiste, o co chodzi. To było związane z jakimś alertem albo z wcześniejszą jakąś sytuacją lub niebezpieczeństwem jej powtórzenia lub groźbami. Co ciekawe, widziałem, że wiernych wtedy było dwa i pół raza więcej niż teraz i wiara ich była bardziej żywa.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym już odcinku dotykającym wszelkiej maści zagadnień duchowych, rozwoju, jasnowidzenia, Pana Boga, wiary i przepowiedni i proroctw.
Przygotowywał on zamach na, z użyciem materiałów wybuchowych, ale również prowadził działania, które wpisują się w tryb działań organizacji terrorystycznej.
Drodzy Państwo, tak jak czytamy, R M F dwadzieścia cztery, osiemnastolatek zatrzymany przez A B W, planował zamach w Polsce.
Wiadomości. Osiemnastoletni Polak planował zamach terrorystyczny. Instruowały go osoby spoza granicy, spoza granic.
Zatrzymany utrzymywał kontakty z islamskimi bojownikami przebywającymi głównie w państwach Beneluxu. Rozpoczął też kompletowanie pasu Szahida. Chciał wysadzić ładunki wybuchowe w jednym z urzędów na Dolnym Śląsku, informuje minister Stanisław Żaryn, pełnomocnik rządu do spraw bezpieczeństwa przestrzeni informacyjnej.
Mieliśmy do czynienia z realnym zagrożeniem zamachem terrorystycznym w Polsce.
Polska Agencja Prasowa A B W zatrzymała osiemnastolatka. Miał planować zamachy terrorystyczne w Polsce przy pomocy pasu Szahida. To jest bardzo ważny element dotyczący przepowiedni. Udaremniono zamach, A B W zatrzymała. I tyle, drodzy Państwo. Jest to całkowite spełnienie się przepowiedni, o której już były filmy
Zatrzymanie osiemnastolatka potwierdza skuteczność polskich służb. Polska cały czas zmaga się też z operacjami hybrydowymi oraz wrogimi działaniami wywiadowczymi Rosji.
sprzed trzech miesięcy, zapowiadający, że taki czas w Polsce nastanie. Spójrzmy na jeden z tych artykułów. Jest to Polsat News. Pas Szahida. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że w przepowiedni jest mowa o religii, jest mowa o islamie, jest mowa o zagrożeniu. Zagrożenie będzie płynęło z tej strony, tak? Czyli po prostu, o, że to, to będzie realne zagrożenie. Możecie cofnąć się do tych dawnych filmów właśnie, tego filmu z chrześcijanem, pokazujący, co będzie się działo, zapowiadającego właśnie, że co się może dziać w przyszłości, czyli że może nastąpić takie zagrożenie związane właśnie z religią, z zamachami, że może być jakby naruszone poczucie bezpieczeństwa w związku z tym.
W dwa tysiące dwudziestym drugim roku na terenie Unii Europejskiej dokonano szesnastu zamachów terrorystycznych. Służby zatrzymały blisko czterysta osób podejrzanych o powiązania z terroryzmem. Ponad dwieście sześćdziesiąt usłyszało zarzuty za działalność dżihadystyczną.
A może posłuchajmy tego pana Stanisława Żaryna i na tym skończymy.
Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego zatrzymała osobę podejrzaną o przygotowywanie zamachu terrorystycznego na terenie Polski. Mężczyzna to silnie zradykalizowany konwertyta islamski. On przeszedł na islam w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i w porozumieniu z osobami, które prezentowały się jako przedstawiciele organizacji terrorystycznej Państwo Islamskie, przygotowywał atak na terenie Polski. Materiał zgromadzony przez A B W wskazuje, że zagrożenie było realne. Mężczyzna miał wzorować się na liderach organizacji terrorystycznych z całego świata, a także przygotowywać w porozumieniu z innymi osobami atak przy użyciu pasa Szahida. Materiał zgromadzony przez A B W pozwolił na postawienie mężczyźnie zarzutów, a zgodnie z decyzją sądu trafił on również do tymczasowego aresztu. W tej chwili grozi mu do dziesięciu lat pozbawienia wolności.
To dziękuję. Z Panem Bogiem.
Jak wielką siłę stanowią nielegalni migranci, pokazują między innymi wydarzenia z Francji. Na porządku dziennym są tam zamieszki i ataki na lokalnych mieszkańców.
Wszędzie, gdzie jest diaspora islamska, jest zagrożenie.
Państwa takie jak Francja i Niemcy chcą pozbyć się problemów.
Drogi widzu, jeśli podczas słuchania tego materiału poczujesz, że ta cała praca ma sens i znajdzie cię natchnienie, by odwdzięczyć się, pod każdym filmem znajdują się namiary do przelewu. Wszystkim dotychczasowym darczyńcom bardzo dziękuję. Każda kwota jest na wagę złota. Wszystkie znajdujące się tutaj wizje i poczucia są darmowe, a każdy datek jest wolną wolą każdego z Was. Bardzo dziękuję, pozdrawiam Was serdecznie, z Panem Bogiem. Hej.